Cześć widzowie! Ile to zajmie? Pamiętajcie widzowie o łapeczce w górę, komentarzu, czym lubicie ten czym. To fajnie by było, jakby ktoś. Cool. Oho, coś przede mną widzę. Fajnie jakby nowi zasubskrybowali kanał. O kurde, on strzelać potrafi? A no tak, tak, one, tak. Faktycznie. Ty, co jest? Czemu ci ludzie tam mają noworodki? Czekaj, tu się ludzie rozmnażają poprzez jakiś, przez in vitro? W sensie, no nie wiem, no na to wygląda. Ana. Ale dobra. Certyfikat bezpieczeństwa. Kurde, jakbym jeszcze wiedział, jak zdobyć poziom to było. Zaraz się okaże, że już dawno temu mogłem zdobyć, tego nie zdobyłem. Kurde. A mogę mu unik zrobić. Kurde, co jest? Apteczka czy komu? Wow. Nie? Do Z Caswell od Lil. Błąd pisarski. Oto źródło twojego błędu. Jedno z nich ostatnie akcje CSC, a drugie nie. Zgadnij, która z tych osób otrzymała nagle status niezwykłego członka personelu. Zaufaj mi, walka z tym nie jest warta zachodu. Zanim pomyślisz o złożeniu skargi, przypomnij sobie mądre słowa Hipokratesa. Gówno zawsze spływa z góry <laughs> na dół. <laughs> Gówno zawsze spływa z góry na dół. <laughs> Ty, nie słyszałem o takim tekście. <laughs> Gówno zawsze z góry na dół. Hipokratesa, tak? Ciąża, dziecko, noworodki.
医务人员处于强制紧急状态，请通过公司门户网站提交加班费申请。
O. Właśnie najlepsze jest to, że ten potwór cholerny z mackami to jest właśnie... Za to właśnie uwielbiam Dead Space'a. Nie pierdzieli się. Dobra, idziemy.
O ty kurde. Ty! Czekaj, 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 czekaj. Teraz jasno. Tu dwa był i jeden mnie zraszował, co ciekawe. D. No. Aj. O. Super, kurde. Masakra, no nie Muszę nauczyć dodżować, no. Refleks dziedziusia 80 lat, no. Okej, plazmówka. Kredyty. Liczyłem na węzeł. No dobra. O. Stówka. O! Miejsce. To komu taka piła? Tutaj wózek czyjś. No, i jest kurde to, co chcę. To chciałem węzeł. To nie za blisko, bo zaraz mi pierdyknie prąd. Defibrylator! O! Też tos. Tak, jest defibrylator.
Rig łączy Daniels nie odpowiada. Jak sytuacja u ciebie? Znalazłeś Nicole?
Jej gabinet jest pusty. Ani śladu po niej. Ale znalazłem defibrylator do zniszczenia barykady. Potrzebuję tylko butli z hydrazyną.
Pośpiesz się, Isaac. Nie podoba mi się to, co słyszę.
Na spokojnie, na spokojnie. Zastanawiam się, czy pominąłem czasem. Ale no nie no, wszystkie drzwiczki sprawdziłem. Tam są jedynie te kody, te certyfikaty. Znaczy miejsca, gdzie potrzebne są te certyfikaty, ale cholera nie wiem, zdobyć. To co, jak nie wiem, no to co mi pozostaje? Wrócić się. Padły, nigdy nie zdarzyć się. A. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. O, o, witam pana. O kurde, witam kolejnego pana. Szybko, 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 szybko. Dobra, upadł.
Kurde, nie lubię tego. No cóż, nie może być tak kolorowo. Calusieńki czas. To jest sklepik. Właśnie, ile ja mam pieniążków? Może coś kupię w sklepiku. 6500. To jest defibrylator, prawda? A nie, dobra, to jest ten pakiet stazy. Mogę teraz go załadować. To jest safe zone. Palone. Teraz jak go tutaj właśnie załaduję, to mam. Będę mógł to kupować. Schematy przesłałem, może już kupić przedmiot. Zestaw stazy, czyli staza pierwszego 2000. Wydaje, że każdy pieniądz będę wywalać albo na brońki, albo na armor, albo na węzły. Ale apteczek i... Wydaje mi się, że głupotą było. Nie no, tak jak mówię, przenieść do schowka, ale ze schowka za to wezmę dwie dyszki. Ammo mam 46. To dużo. No to na pewno odstawię sobie do schowka siebie. Przenieść do schowka. Nie będę i tak jak na razie dać. To byłoby głupie, żeby ją teraz dać. Ale... Albo nie. Chociaż nie. Tyle ammo, ile mam, mi wystarczy. No. Trzeba oszczędnie lecieć. Panie. Uj. Dobra, posłużę jako broń. Ty, ale właśnie, czekaj, czekaj. Jak to wyjdzie? Chłop się przemienił w tego potworka, który tylko te dwie rączki tak szybko biega. Oj, o, o, o. DG to daje. Nie. G to daje. Dobrze, no niedobrze. Padaj mi to. Dałaby się. A, i teraz się mogę tym pobawić.
O. Na razie drzwi. Tak, to jest na razie wyłączone. I... No właśnie, a ja mam je. Ale tutaj są drzwi blokowane. O kurde. No. Fuck. Powiedz mi, że nie zużyło. Ja tak i tak chyba nie miałem full HP. Kurde. Kombinezon. Nie no, piła plazmowa. Wszystko w piłę inwestuję. Pojemność, przeładowanie, obrażenia. No według mnie lepiej w obrażenia polecić. Też tak, raz i dwa. No tak, pojemność, przeładowanie i obrażenia. Dawaj. Jeden tu. No tak i tak trzeba będzie dwa razy zapakować w to obrażenie. I jeden zostawiam. No jak na razie są te certyfikaty, ale kto wie, czy nie będzie jeszcze tego wsparcia za pomocą sensów.
Wymagane uprawnienia poziomu drugiego.
No nic, dobra, to jest. Jak się nie da, to się nie da. Czemu? Aha, ta to prowadzi do tego. No to co, jak już obserwowałem cały pokój, to winda, do góry. Dobra, trzeba się przygotować na najgorsze. O nie. Znowu to gówienko. Dobra, odpadła rączka. I kurde, zdeptaj. Kredyty, no powiem wam tak. Okej. O, i teraz? O. Dostał. Dobra, popróbuję. No. Drabiną? <laughs> Dostał drabiną. Okej. Mogę tędy przeskoczyć. Amunicję do karabinu pulsacyjnego. Tam jest. Mogę mu coś robić przez to?
No witam. Pana. Żyj. Pyk. Ale se znalazł zabawę? Kurde. Nie. Nic nie robi. Nic. Dobra, i teraz tak. Tyk i... <laughs> Nie, nie, nie. To ja sobie zostawiam. Apteczkę mogę przyciągnąć, prawda? A, to kredyty. Apteczka kredyty. A, że coś dostałem. To tak, bo ja się tu kurde bawiłem z nim. A, takie buty. W ten sposób. Tu jest ten kolor. Tak na wszelki wezmę. Te dziesiątki. Tak. Nie, mnie zastanawia, czy ja to mogłem gdzieś znaleźć wcześniej. Cały czas będę w to wątpić. No dobra, przynajmniej dostałem 6. No nie chcę sprawdzać na YouTubie, no nie chcę.
Przejście w próżnię.
O kurde.
Przejście w nieważkość.
Wskaźnik tlenu 60. Trzeba pamiętać jedno. O. A, o. Trzeba się mega rozglądać. Ty, coś tu jeszcze było? Jest! Dobra, jest. Jakaś skrzynka. A, jest skrzynka. Dobra, tu jest wejście. 30 sekund mam. Nie, to jest szmat czasu. Ja chcę tu patrzeć, czy... Z tego co widzę, to nie. Dobra, to... Może się co... Otwórz. Otwórz, otwórz. O kurde, tu nadal nie mogę oddychać.
Wyjście w próżni.
To nie jest to, co ja... Chcę. To jest skakanie. Używaj silników odrzutowych i butów i kombinezonu do poruszania się w stanie ważkości. Start. Z. I pod Z odpalam latanie. To czy tu nie było czego? Nie widzę, ale tutaj będą gnojki. Prawdopodobnie. Poruszanie się, spójrz w WSD, naciśnij.
Nie wiem, o co jest to strzałką. Resetuj orientację. A, dobra, z shift. No, mega dużo amunicji do pulsa. No, ale ja chcę tutaj pozwiedzać, popatrzeć. Nie ma jakiejś skrzyneczki, bo już mi się kurde amunicja kończy. Znaczy, kończyła przed chwilą. Teraz na szczęście byłem. Ale no wiadomo jak to jest, zaraz będzie mnóstwo potworów i dupa zbita będzie. A ja mam lecieć tam na dół. Ciekaw jestem, ile razy powiem dobra w czasie. Pewnie z milion razy.
Wyjście z nieważkości.
Iść chyba szkoda. 25 ammo. Energia plazmowa. O właśnie, to jest to, czego ja potrzebuję aktualnie. I mała apteczka. Ja mam nadzieję, że to bierze tak, że bierze apteczkę adekwatną do HP, albo bierze słabszy. To jest? Uuu, butla z Świetnie.
Nadal utrzymuję pozycję. Co się tam dzieje?
Znalazłem hydrazynę. Powinna podziałać na barykadę. Już tam wracam.
Uważaj z tą hydrazyną. Nie zamierzam tracić nikogo więcej.
Ciekaw jestem, jakby wyglądał Dead Space. Podłóż ładunek wybuchowy. Jakby wyglądał Dead Space? Skitrany. Jakby zrobili go w stylu survivalu. Po prostu z budowaniem baz, craftowaniem. To na przykład masz swój statek i latasz po kosmosie, są zakażone przez ten cały czas. Taki State of Decay, tylko że kurczę w wersji Dead Space'owej.
Przejście w nieważkość.
Tak mocarne. No oczywiście, kurde, że tego gnojki. A przynajmniej jeden. Dobra. Dobra. Ja poczekam. Otwórz to. Ja chcę zobaczyć, czy on tu przyjdzie?
Wyjście z nieważkości.
Wylaz. O właśnie. O właśnie.
Przejście w nieważkość.
Kurde. Te, kurde. Dlatego Jakbym podszedł trochę bliżej, to bym deptał. Nie, stój, stój.
Co u licha?
Czekaj. W sensie nie stój, tylko kurde.
Zatrzęsło całym statkiem. Sprawdzę to.
Lepiej, żeby chodziło niż lato, bo tu tak, mogę latać.
Przejście w próżnię.
Tlen na pewno trzeba będzie zwiększyć. Czekaj, gdzie tu jest przejście? To jest zawalone.
A. Uf. To. Nie wiem, czy to było więcej. O! Dobra, czyli są miejsca, można sobie doładować tlen.
Wyjście z próżni.
Pierwszego programu. O kurde! Oj, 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 oj! Ty, ten mnie wystraszył. Nie ma co tracić HP-ków. Nie. Nic nie wyleciało z niego. Po raz drugi. Ile? Ile tam? W sensie ile ammo? 31. Trzeba. Nic nie ma. To lecimy. To teraz iść do tego miejsca, w którym się bombę. O. Dobrze, że mogę latać.
Boże, wyszedłem z gniazda kapitańskiego, a ten, to coś prawie mnie dopadło.
Cały jesteś?
Uwięziłem go w kapsule ratunkowej. On warczy jak to pojebane. Śpiesz się, Isaac.
Polska ma najlepsze przekłady. To się chyba każdy.
Wyjście z nieważkości.
Co my tu mamy? Schemat. Pociski pulsacyjne. Okej. To wiem, może kiedyś się przydadzą. Akurat pociski... Może byłoby jeszcze... Dobrze, idę. O, stójcie. O kurde. No, goń, kurde, Isaac, co ty robisz? Ale plombę dostał, o kurde. Tak na wszelki, one próbują już ruszać śmierci swojej. Ajajajajaj. O kurde, ale mi hita sprzedał. Wiesz.
No i otworzę. Pronto. Tak mówię. Mam nadzieję, że to nie jest tak, że ten certyfikat pierwszego poziomu to jest tak, że znajdujesz go na początku, prawda? Chodź, chodź. Powiem. To nie jest tak, że znajdujesz go na początku, a później go jedynie ulepszasz. Tak było to. Kurde, to nie jest mądre ich tak deptać. <laughs> To mnie tak to ciekawe. No musiałem to zrobić, widzę. To musiałem. To jest tutaj. O kurde, koleżka! Ty, to mnie tu na pewno nie było. Zawsze troszeczkę. A, jeden pocisk. O, nie było. Ja mam iść totalnie drugą stronę. Dziwną. No. A, bo ja po prostu... A, ja tutaj dotarłem na początek. Ej. Nie można, czekaj, to się też nie... Nie, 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 dobra, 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 dobra. Wracam się. Wracam się. I kurde, podkładałem bombę. Wielkie bum bum. Ja nie pamiętam, ile ta gra miała rozdziałów. Aktualnie jestem na drugim. Ale wydaje mi się, że chyba tak z 6, 7. No wiecie, takiego. Zapisz. Akceptuj. Widzowie, mam 34 minuty na tego. Ja się będę z wami żegnać. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli to widzicie, to dajcie tą łapeczkę w górę. Taką apteczkę psychiczną. Tak, bo ta gierka potrafi stresować. Oczywiście też napiszcie komentarz. Fajnie, jakby nowi zasubskrybowali kanał. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, miłego dnia. Bye bye. Elo, do następnego.